Siemano, z tej strony Gargamel.
Siemano, z tej strony Gargamel.
Dzisiaj gramy z Miko siedemset pięćdziesiąt Bedwarsy.
Dzisiaj gramy z Miko siedemset pięćdziesiąt Bedwarsy.
Siemano, z tej strony Miki O O siedemset pięćdziesiąt. Dzisiaj nagrywamy z Gargamelem w Bedwarsy.
No.
Siema Gargamel.
Siema.
Siema.
Dawaj, zaczynasz rundę?
No. E, przepraszamy was oczywiście za długą przerwę,
Przepraszamy was oczywiście za długą przerwę,
Tak.
bo
bo
były ważne sprawy, były ważne i ważniejsze sprawy, no i musieliśmy zrobić sobie przerwę, ale już wróciliśmy i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji po więcej filmów, żebyście nie ominęli.
były ważne sprawy, ważne i ważniejsze sprawy, no i musieliśmy zrobić przerwę, ale już wróciliśmy i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, więcej filmów, żebyście nie ominęli.
A teraz lecimy z grą
No właśnie.
Lecimy z grą.
i
A, a to, to tutaj.
ja idę obudować szybko łóżko.
Ja idę obudować szybko łóżko.
Dobra. To trochę jeszcze pozbieram. No.
Mikołaj, już możesz lecieć na diaksy.
Już
Dobra.
Ja szybko lecę.
Gdzie idziesz? Na środek?
No, <laughs> ale spadłem oczywiście.
No, ale spadłem oczywiście.
Jak to ja.
Aha. Czekaj, muszę zobaczyć. Dobra, tutaj trzeba prosto iść. Ja jestem na diaksach. Trzeba... Tak sobie. Diaks. Nie chcę spadnąć. Co pierwsze robimy? Sharpness czy ten, ten na zbroję?
Teraz.
E, mam dwa dopiero.
Niebieski, niebieski, leci, leci, leci.
Niebieski, niebieski.
O nie! Odłóż, szybko idę. O nie! O! Dawajcie.
Rozwaliłeś łóżko?
Nie rozwaliłem.
Jak rozwalił łóżko, to buduj.
O nie. Tak ma T N T. O nie, idzie. Kurde. Jesteś jeszcze Gargamel?
Kurde, teraz gramy, bo to były jakieś prosy bardzo.
No właśnie.
Mieliśmy bardzo długą przerwę, więc słabo gramy, ale teraz lecimy.
No właśnie. No.
Na pewno będą jeszcze odcinki z OneBlocka.
No pewnie tak. Pewnie będą.
Dobra, nie, zmieniamy tryb.
Zmieniamy tryb.
A jaki?
Zwyczajne dwa po dwa.
Dobra.
I lecimy, dobra. Gotowy?
Tak, zostawcie łapkę w górę i suba. Iść na... A nie, kurde. Tutaj, tutaj obok są diaksy, ale biali idą, biali! Dawaj, dawaj. Nie! Kurde.
Dobra.
Muszę troszkę sobie przyci przyciszyć. Bo to jest zbyt...
Zagramy coś tego. Zagramy cztery na cztery, bo nie ma co czwórki.
Dobra. Musiałem sobie trochę przyciszyć, bo ten Minecraft był zbyt głośny.
Dobra. A potem sprawdzimy T N T Rush, bo jakiś nowy tryb dodali.
Dobra.
Dobra, teraz sprawdzimy, bo nikt nie gra.
Dawaj, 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 Gargamel. Dawaj, dawaj. Już? Gargamel?
Dobra, dwa na dwa tak się, bo na T N T Rushu nikt nie gra. Dziwne.
O kurde, spadłem.
Froze Totus i Marakaj.
E, o co, o co chodzi? O co ci chodzi?
No, ludzie. Dobra. Lecimy.
Aha, dobra, już wiem, o co ci chodzi. Dobra, dobra, idziemy na diaksy. Ja idę na diaksy się budować.
Ja na środek polecę.
Dobra.
Co jest? To się tak dobrze umie. To może dlatego, że mam spoconą rękę czy coś takiego.
No. Musi tak być. Też.
Może to potem takie prostsze znowu przylecę.
O nie, wełna mi się skończyła.
Dobra, lecę.
I kończyć tam budować. Do tych diaksów. Nie zostało niewiele. Dobrze dosięgnę? Dobra, dosięgłem. Czekaj, idę. O! To przyjdę za pół minuty. Za pół minuty będzie czwarty diaksik. To mam trzy diaksy. To pierwszy Sharpnessa, tak? Gargamel Sharp, Gargamel Sharpnessa robimy? Halo, Gargamel, słyszysz mnie?
Dobra, rozwaliłem łóżko. Rozwaliłem łóżko, teraz trzeba ich zabić.
Sharpnessa Gargamel, tak robimy? Pierwszy Sharpnessa.
No.
Dobra.
Ale nie wiem, czy ty się w ogóle zrobić, bo ja idę ich już rozwalać.
Bo to są ale jak, na jakichś nubków trafiliśmy? Bo ja nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dobra, ja robię. Jest, zrobiłem. Co się stało? Dobra, ja idę ci pomóc.
Ale umarł.
Umarł. O, wygraliśmy. Jeee!
No bo ja nas kierowałem. Kiedy nas nie wiedział. Dobra. To zabuduj tam, to, tą dziurę.
Nie starczyło ci? Ej, a Gargamel iść na środek? Czy na diaksy?
Pod jaksy. Ja idę na środek.
Dobra.
Jestem na środku. Jak nie da się.
Bo jeszcze kawałek jest. Idą do nas?
No ale są obici mocno. Mają mało życia.
Są tam na środku. Widzę ich. Może znów wygramy tą rundę, nie wiadomo. Dobra, mam diaksy. Dwa. Co najpierw robimy?
Zabiłeś tą jedną osobę. O jest, jest, jest.
Nie wiem, bo nie, nie widziałem, żeby przyszła do nas.
Lecę za nią, lecę za nią, lecę.
Więc
Co jest?
Co się stało?
Mam dwa emeraldy. On sam sobie zablokowałem.
Dobrze, je.
Zdechłem z nimi.
Co zablo... Aha.
<laughs> X D.
X, X D. Chodźmy im rozwalić łóżko. Jest, idę, idę, idę.
O nie.
Rozwalę im łóżko.
Rozwalasz?
Jej!
Nice, nice, nice.
Jest! Dawaj, dawaj, dawaj. O! Kurde, jeden miał dziewięć H P.
Lecę, lecę. Gdzie są? Gdzie są?
dziewięć, dziesięć H P ma jeden. W bazie. Beka z nich. Zniszczyłem im łóżko.
Mhm.
Jest! S! Wygraliśmy drugą rundę.
Tak się gra, widzowie.
Właśnie. Ja jestem słaby z tą. Trochę.
Dobra, widzowie. Musimy trzeci raz wygrać i wtedy będzie dobrze.
O kurde. No właśnie.
Bo, bo my lubimy wygrywać, ale też są osoby, które przegrywają. Są takie przypadki częściej się przegrywa niż wygrywa, ale zależy kto, kto jak jest dobry.
No właśnie. No właśnie.
Więc co ten Srojak jeden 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 robi?
Te. Jaki nick ma? Kupa. Jakby miał kupa, to byłoby śmiesznie. Kupa jeden, dwa, trzy. Jakby miał nick. Może Gargamel jeszcze dwie rundki czy trzy i kończymy, tak?
No, z dwie rundki robimy stąd. Cześć, zmienimy sobie tego. Zmienimy mapkę.
Dawaj, zmieniaj Gargamel.
Zmieniam, dobra. To samo.
To jest dobrze. Kropla sto pięćdziesiąt. Jest, to jest ta sama mapa.
Nie.
Auto kropla sto pięćdziesiąt i mapa cyrk.
Gramy ze Szymona jeden, dwa, trzy i Spikus coś tam.
Aha.
Ale dziwne.
No jest.
I tam zabudzi się.
Ja ją to. Druga, e, idziemy na diaksy. Ja idę na diaksy. Gargamel, idź na środek.
Oj.
Nie idą na nas?
Ale idą, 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 są już.
Czy idą? Nie.
Wróćcie, wróćcie szybko. Jesteśmy czerwoni?
Siema.
Dobra, idź.
Dawaj, dawaj go. Jakiś... Kurde, rozwalił mnie.
Uderzyłem go.
To ma skin, on ma skin Wojana.
Wrócił się, wrócił się chyba, nie rozwalił łóżka.
A to nie jest prawdziwy Wojan.
Dobra, widzowie, czekajcie. Aha, aha. Lecimy, widzowie.
O nie! Tutaj ten, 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 ten był.
Co?
O kurde! O kurde, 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 kurde.
Przepraszam, widzowie.
No właśnie. Kurde, musimy...
Jeszcze jedno łóżko, widzowie. Dobra,
Musimy.
musimy ich rozwalić. Do.
No to się nie, to się nie opylaj nad...
Dobra, lećcie. Dobra, jak poczekamy. Dobra. To byłby koniec, widzowie.
Nie wiem.
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji.
Dobra. Tak.
Do zobaczenia.
Ja.
Cześć! Cześć.
To byłby koniec na razie i cześć.